Festiwal Golonki organizowany przez hotel Orbis Magura Bielsko-Biała na stałe wpisał się w polski kalendarz ważnych wydarzeń gastronomicznych i stał się znakiem rozpoznawczym Bielska Białej w kraju. W tym roku Festiwal Golonki w hotelu Orbis Magura Bielsko-Biała odbędzie się po raz 18. Impreza, która od kilkunastu lat przyciąga setki smakoszy, potrwa od 16 do 30 września.
To 18. festiwal, to znaczy, że dojrzały, pełnoletni i mam nadzieję, że będziemy mogli dalej w kolejnych latach ten festiwal powtarzać. No, cieszy się ciągle niesłabnącym zaufaniem naszych gości. Goście przyjeżdżają, próbują golonkę, my ciągle też wymieniamy rodzaje, szukamy nowości, no tak, żeby rzeczywiście sprostać coraz bardziej wymagającym gustom gości.
Goście już rezerwują stoliki, a czeka na nich kilkanaście golonkowych specjałów.
W tym roku mamy na pewno golonkę nadziewaną borowikiem, na pewno kapustą grzybami, golonkę po cygańsku, golonka po węgiersku, golonka nadziewana żurawiną z chrzanem, golonka ze śliwką, golonka po bawarsku i golonka gotowana z jarzynami.
Nowością 18. festiwalu będzie golonka nadziewana suszonymi jabłkami i żurawiną, pieczona w piwie porter. Szef kuchni hotelu Orbis Magura Bielsko-Biała zdradza tajemnicę jej przygotowania.
Bierzemy kilka golonek umytych, wkładamy do zalewy. Zalewę przygotowuje się angielskie ziele, liść laurowy, czosnek, zagotowuje się to, wychładza, wkłada tę goloneczkę na 3-4 dni.
Leżakowanie koniecznie musi odbywać się w chłodnym miejscu.
Z zalewy wyciągnięte, osuszamy, nacieramy czosnkiem, solą, pieprzem, nadziewamy suszonymi jabłkami i żurawiną, wkładamy do blaszki, opiekamy na smalcu, wkładamy warzywa, podlewamy to wywarem, dusimy to w piecu w temperaturze 145 stopni na około 1,5 do 2 godzin. W międzyczasie podlewamy piwem, porterem.
Oprócz głównych dań szef kuchni zaserwuje również wyborne przystawki, m.in. regionalny żur na maślance oraz kwaśnicę. Do degustacji gości pozostaną również golonkowe przysmaki, m.in. rolatka z golonki w galarecie oraz smakowite dodatki, np. kapusta duszona z jarzynami i grzybami.
Co roku jakby podczas festiwalu selekcjonujemy 10 najlepszych, ale niewiele rzeczywiście odpada, czyli niewiele jakby pozostaje, których nie przygotowujemy. To, co widzimy jeszcze parę lat temu, nie do pomyślenia było robić golonkę z jabłkami, z żurawiną, czyli ze słodkimi smakami. A teraz to one właśnie cieszą się największym powodzeniem i to na nie najbardziej goście są nastawieni. Golonka z dzika, która była w ubiegłym roku dużym hitem i rzeczywiście została w menu tegorocznym i bardzo gościom smakuje.
Smakiem dań z golonki będzie można delektować się codziennie od 16 do 30 września w godzinach od 13 do 22. Zapewnia pan, że będą wszystkie równie świetnie smakować.
Wszystkie będą równie świetnie smakować.
A co najlepsze do golonki?
Najlepsze do golonki jest piwo.
A muzyka?
Muzyka bawarska.
20 i 28 września oraz 19 października wspólną biesiadę umili gościom zespół Kwaśnica Bavarian Show, wykonujący na żywo muzykę bawarską i tyrolską. Od 1996 roku, kiedy festiwal golonki odbył się po raz pierwszy, w ciągu 18 lat jego edycji zaprezentowano 8 rodzajów przystawek zimnych i gorących, 6 rodzajów zup oraz 33 rodzaje dań z golonki wieprzowej. Sporządzono łącznie około 35 tysięcy porcji, czyli niemal 15 ton tego specjału. Rekordowy był rok 2003, kiedy to miłośnicy przysmaku zjedli prawie 4000 porcji.
Tak rzeczywiście jest, że w wielu miejscach golonka jest sprzedawana, ale jest to tak naprawdę nasze polskie danie i Polacy bardzo je lubią. No my byliśmy pomysłodawcą, hotel był pomysłodawcą festiwalu, on się przyjął. I myślę, że klimat z kapelą Kwaśnica Bavarian Show jest niepodważalny i nie do pokonania.
Czyli można powiedzieć, że te prawdziwe, oryginalne beskidzkie golonki w różnych wersjach są tylko tutaj w hotelu Magura.
Tylko w hotelu Magura i serdecznie na nie zapraszamy.
Stoliki na 18. Festiwal Golonki w hotelu Orbis Magura Bielsko-Biała można rezerwować pod numerem telefonu 33 819 91 99.